Halo.
Wychodzimy, czyli wychodzimy.
Halo?
Dobrze, bardzo ładnie tylko.
Bo jeżeli ktoś nie wychodzi, no to do widzenia.
Ale może byście już coś na tego grilla
Określmy, kurwa, przedmiot sporu, o co chodzi?
Bo my nie jesteśmy
Ej, Irko, halo.
Forum?
No tak pobieżnie, prawda, ostatnio.
No to ja nie wiem, kto będzie.
Mężczyźni nie muszą się wdzięczyć? Poważne miny wystarczą?
Znaczy chyba nie każdy,
Poważne miny w tym towarzystwie, Tadeusz.
Słucham? Słucham? Słucham?
Poważne miny w tym towarzystwie, proszę cię.
Nie mówię, nie, mężczyźni mogą mieć Poważne, skwaszone mogą mieć.
ten najpoważniejszy.
Kobiety wdzięczyć się proszę.
Wykonane.
No dobra, jak Tadeusz przestanie nagrywać.
Bociana, <clears throat> cicho wiem.
Wyłącz tę kamerę.
Nie, ja nie, to nie kamera. No. Przyjechali, ale już wyjeżdżają. Już Adam wyjeżdża. No ładnie to wszystko wy tego, ale... No jak oni chcą zrobić?
Nie wiem. Na pewno mają pomysł.
Pomysł mają na pewno. Tak, tak. W końcu. Człowieku, zabiliby mi, ci ludzie są nienormalni, wiesz, oni żyją jeszcze czasami z głębokiej komuny, wiesz, oni chcieliby tutaj robić ogródki, żeby ktoś przychodził ich oceniał, wiesz.
Podjechać do przodu?
Nie, wyrobi się chyba. Tak, już na raz, już. Wyrobisz tak.
Ja to wykręciłem, to i się zeszło.
Wykręcisz, tak.
Ale promień skrętów u mnie jest taki kiepski.
No już teraz wyrobisz. Nara, trzymaj się, nara. Nie wiem, czy musi... Niech wiedzie lepiej. Już idę. Słucham, Kubo, gwałtownie.
Masz zdjęcia. Z Mazur.
No niestety, tu trzeba światło duże, wiesz? Trzeba większe światło.
A drugi jest wielkanocne, no.
Kto w świetle, to go widać, jak to...
Na przyszły rok czy jeszcze?
O właśnie, chciałem zobaczyć, jak to będzie.
To na pewno przyjdzie. My tak mieliśmy takie
Takie duże imprezy
to zanim do domu przyjechaliśmy, to ona już wcześniej.
Różnie.
No nawet...
Były zimowe.
Te światło jest genialne, nawet do kamery wystarczająco, wiecie?
Babo, ja nie palę.
Czy się nie zaciągam? Dobra.
Mówisz jak nasi politycy.
Czyżby?
Poważnie.
Cholera, ja...